Klęczących, siedzących i jedna stojąca. To jest grupa ze studia wokalnego z Młodzieżowego Domu Kultury prowadzonego przez panią Ewę Borowicz-Kaśnicką, a z prawej mojej strony, czyli z lewej państwa, stoją tak zwani Grecy. Dobrze, chciałem powiedzieć Rzymianie, ale bym teraz niedobrze powiedział. No dobrze, Grecy, Grecy. I oni nieprzypadkowo mają różne kolory teczek przy sobie. Ponieważ te teczki, drodzy Państwo, określają barwę trasy. Dobrze mówię, taki kolor. I są opiekunami, rzekłbym muzami sportowymi dzisiejszych zawodników. I ci opiekunowie, te opiekunki będą można się do nich zwracać, oni będą kierowali na poszczególne trasy, poprowadzą, doprowadzą, zaprowadzą i odpowiedzą na wszelkie pytania, jeżeli Państwo będziecie mieli i z dziedziny dzisiejszego biegu i nie tylko. Są na tyle, jak to Grecy, bardzo, bardzo mądrzy i bardzo wiedzowi, że tak powiem. O, nowe słowo trzeba wymyślić nieraz.
Działalność Zespołu Szkół Specjalnych Promyk Powiatu Ostrowskiego, Funduszu Grantowego Dobrego Sąsiedztwa dla Ostrowa Wielkopolskiego, Banku Zachodniego WBK, Grupa Santander, Klubu Sportowego Maraton.
Bardzo blisko za...
Serdecznie zapraszamy Państwa na to wyjątkowe wydarzenie, jakim jest pierwszy maraton uśmiechu. Uśmiech podaj dalej.
Ponad 500 uczestników na czterech trasach.
Tak, dokładnie, drodzy Państwo, więc jest nas bardzo wielu. Rozumiem, że wśród Państwa również są zawodnicy. Pani Ewa.
Mamy zamiar serdecznie przywitać dzisiaj wśród nas starostę powiatu ostrowskiego, pana Pawła Rajskiego,
Który też się uśmiecha. Dalej.
W imieniu pani prezydent miasta Ostrowa Wielkopolskiego, pełnomocnika prezydenta miasta do spraw organizacji pozarządowych, panią Lidię Sobucką.
Też się uśmiecha. Będzie się uśmiechała dalej.
Są wszyscy się uśmiechają. Przedstawicieli banku Zachodniego WBK, Grupę Santander, panią Ewelinę Nowak, pana Roberta Musieła.
Który, drodzy Państwo, jest uśmiechnięty od ucha do ucha, bo przecież skoro maraton uśmiechu, to wszyscy się uśmiechamy. Kochane dzieciaki, maraton to takie słowo, które wywołuje wielkie emocje. Emocje, bo ileś to kilometrów w trudzie trzeba przebiec, ale jak dodajemy, że to jest maraton uśmiechu, to już na sercu robi się nam dużo, dużo lepiej. Ja gratuluję pomysłu. Duże, duże brawa i słuchajcie, zróbmy to razem. Duże brawa dla pani dyrektor Zespołu Szkół Specjalnych i całego zespołu, który przygotowywał tę imprezę. Pani dyrektor, kochani nauczyciele, pracownicy tej szkoły, super, że coś takiego ktoś wymyślił i że wszyscy się dziś uśmiechamy, ale ja wiem, że zawodnicy już czekają. Będą emocje, więc słuchajcie, wystartujcie, a my tu mocno zaciskamy kciuki i co? I maraton uśmiechu, pierwszy maraton uśmiechu, otwieramy!
Drodzy Państwo, mamy otwarte, my specjalnie tutaj nie wyszliśmy na scenę tylko dlatego, drodzy Państwo, że my również z panem starostą mamy zamiar gdzieś się dołączyć w tym biegu. I już się przyzwyczajmy do tego twardego, twardego tutaj można powiedzieć podłoża. Ale jeszcze nim, drodzy Państwo, mamy już otwarte, chciałbym poprosić o głos panią dyrektor, panią Beatę Serwakowską, dyrektora ZSS.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo, bardzo dziękuję, że przyjęliście nasze zaproszenie na pierwszy maraton uśmiechu. Dziękuję Wam, sportowcom, ale dziękuję również Waszym rodzinom, że są tutaj z nami i o to nam właśnie chodziło. Życzę wszystkim bardzo, bardzo udanej zabawy. No i proszę Państwa, ten maraton jest pierwszy, ale już zapraszam na następny w następnym roku, 17 kwietnia 2016.
To współzawodnicy zawodniczki do biegu na 15 km. Jak mówiłem, trzy zawody 5 km.
Co robi? Getry założył.
Zajęcie Ulica Wrocławska, Staszica, Białka, Teatru Olimpijskiego, Leduchowskiego, Akademia Wrocławska, Lubowskiego biegają
Spokojnie! Jesteśmy, wyzwołem.
Jeszcze raz wielkie brawa dla naszych milusińskich. A tu mi podpowiada chyba jeden z rodziców, że to nie pierwsze medale. Pierwsze medale rozdane, nie ostatnie.